Akwarium Amatorskie T V. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Tytuł Sadzenie roślin, część druga, troszkę jest na, na wyrost, dlatego że o sadzeniu roślin nie będzie dużo, z tego względu, że po prostu nie miał kto mi tego nagrywać. Bardzo Was wszystkich przepraszam, ale pokażę Wam efekt końcowy. Dlaczego mi nikt nie miał, nie miał kto mi nagrywać? No dlatego, że po prostu moje dzieci, kiedy e, zabawa była przednia i jeszcze bawiły się tym, że coś mi nagrywają, no to jak dzieci, jak to dzieci, po jakimś czasie zabawa się znudziła i przecież cały dzień nie będą ze mną siedzieć, tak? Ale jak może o wszystkich, jak wspomnę, gatunkach roślin w, cza-, w czasie, kiedy już będzie wszystko posadzone, a na koniec jeszcze dam taki opis wszystkich roślin, dlatego że jak wszyscy wiedzą, nie jestem lingwistą i często się mylę w tych łacińsko brzmiących nazwach. Cyperus helferi to jest roślina po lewej stronie, w, na trzecim planie. Roślina, która dość przypomina walisnerię popularną, ale znacznie wolniej rośnie. Zresztą o, może umówmy się tak, że o tych roślinach tak dokładniej będę nagrywał może jakieś filmiki. Nie chcę mówić na przykład o roślinie przez trzy minuty, bo co można przez trzy minuty powiedzieć o jakiejkolwiek roślinie, tak? Że co, jest zielona i co, wsadza się ją w podłoże albo umieszcza się na, na dekoracji? Nie ma sensu. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja na początku mam taką technikę, um, sadzę na, na początku epifity, później jakieś mchy i następnie, jak widzieliście na filmie, dolewam sobie wody trochę, tak żeby zakryło podłoże, żeby te rośliny sadzone, nowe, były już w mokrym podłożu, tak. Następnie sadzę rośliny, najpierw trzeci plan, drugi i pierwszy i dolewam wody. No, efekt końcowy jest taki, jak widzicie z lewej strony, z-, umieściłem efekt placebo, jak to niektórzy mówią, a niektórzy mówią, że to najdroższe kawałki plastiku i e, jakiejś stali nierdzewnej. No niestety Ja wolę na zimne dmuchać, jak mam, niech sobie tam jonizuje, joni-, jonizator, zobaczymy, jakie będą efekty tego. Słuchajcie, parę słów o tym, jak podłoże zachowuje się w, przy sadzeniu roślin, tak? Według mojej skromnej wiedzy gradacja podłoża jest wystarczająca. Podłoże nie jest lekkie, nie unosi się ani jedna granulka podłoża nie wypłynęła na wierzch, na powierzchnię. Rośliny dość dobrze się sadziło, znaczy dość dobrze, no można powiedzieć, że dobrze się sadziło. Nie chcę tutaj uchodzić za człowieka, który zachwala to podłoże. Po prostu teraz mówimy o faktach, a na recenzję tego podłoża trzeba będzie troszkę jednak poczekać, no bo to, że od razu po zalaniu woda jest kryształ, to, że podłoże, te granulki nie wypływają na powierzchnię, to, że w miarę dobrze się sadzi, dobrze się sadzi rośliny, to jest, nie wiem, na ocenę chyba wpłynie chyba w dziesięciu procentach, bo to na niektórzy, niektórzy ludzie na to patrzą i to bardzo, e, bardzo uważnie, że jak, jak na przykład sadzić, jakie warunki są przy obsadzaniu roślin i tak dalej, i tak dalej. Ja powiem, że te wstęp, ta wstępna moja ocena tego podłoża przy sadzeniu roślin jest naprawdę wysoka. Zresztą chyba podobne miało podłoże Dennerle. Akurat w tych dwóch podłożach się obracałem, że tak powiem, i to wygląda podobnie. Na ocenę jakąś większą podłoża trzeba oczywiście poczekać, bo to, tak jak mówiłem wcześniej, jak to się sadzi, jaka jest przejrzystość wody, wody po zalaniu. To jest, to są rzeczy ważne, ale najważniejsze to jest to, czy to będzie rosło. Oczywiście jest jeszcze jeden problem, czy ja robię wszystko zgodnie z, ze sztuką akwarystyki, bo ktoś może powiedzieć, że po prostu nie znam się i dlatego mi to nie rośnie. Ale no, no cóż, no podjąłem się wyzwania przetestowania tego podłoża. Będziecie oglądać, jak to się akwarium rozwija. Cóż, na dzień dzisiejszy wygląda to tak. Jak widzicie na załączonym obrazku, nadal mam problemy z robieniem filmów. Jadę niedługo na zoobotanikę.
Tam prawdopodobnie ktoś mi ma pomóc w ustawieniu tego aparatu. Jak ktoś wie, jak to zrobić, Nikon D trzydzieści dwa zero zero, piszcie w komentarzach. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka widać, że coś... Umówmy się tak, że ja nie będę tutaj dukał tych roślin. W trakcie, jak będę nazyw-, na, nakręcał film o jakiejś konkretnej roślinie, to wtedy pogadamy sobie o niej dłużej. Wszystkie rośliny, które użyłem w dzisiejszej części do sadzenia, znajdziecie na końcu w opisie filmu. Na pierwszy rzut oka aranżacja troszkę mnie zawodzi. Dlaczego? Już widzę swoich, swoich parę błędów. To nie są błędy, znaczy w zasadzie to są błędy związane z doborem roślin, bo już widzę, że na przykład Eleocharis parvula, którą posadziłem na samym przodzie, to nie podoba mi się to po prostu. Nie podoba mi się. Będę musiał chyba jakiegoś innego rozwiązania poszukać, ale zobaczymy. Na pewno strasznie i brzydko wygląda e, mech, który tam sobie z prawej strony z przodu jest na tych takich metalowych e, metalowych takich, e, nie wiem jak to się nazywa, już zapomniałem. E, no on będzie tylko tam tylko na jakiś czas po prostu, żeby troszkę odbił. Jak już odbije, no to gdzieś go tam zaszczepię na jakichś kamieniach czy na jakichś innych dekoracjach. E, cóż, cóż jeszcze powiedzieć o tym zbiorniku? E, jak lewa strona w miarę jeszcze mi się podoba, to już prawa strona troszkę mniej. E, nie wspominałem o tym, ale teraz widzicie to w całej okazałości, że nie ma szklanych wlotów ani wylotów, z których się ostatnio kiedyś tam w którymś odcinku tak się bardzo cieszyłem. Zdarzył się wypadek z, przy czyszczeniu akwarium, po prostu wylot mi się pęknął. Pękł mi wylot po prostu, no i musiałem dać Fluvala normalny ten taki wylot. Jak dałem wylot, to już musiałem normalną też dać e, kratkę ssącą też fluwalowską, oryginalną, ale powiem wam jedno, całkiem lepiej się zaciąga taki filtr od nowości i no, jakość tego startu filtra jest całkiem inna. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy wygląda tak. To akwarium będę starał wam się pokazywać co jakiś czas.
Mam parę materiałów, zamierzam właśnie jechać na zoobotanikę, pewnie coś tam też nakręcę. Ale chyba będę dawał wam na bieżąco najpierw to, co to akwarium jest moje, a później jakieś nowe materiały z, z, może z jakichś targów, czy tam od kogoś innego. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak. Zapraszam na kolejne odcinki, patrzcie się, co tutaj kombinuję. Na dzisiaj to było wszystko. Zachęcam do komentarzy, zachęcam do podpowiedzi, może ktoś mi podpowie, jak to jeszcze coś zrobić, chociaż nie sądzę, żebym coś zmieniał. Na razie, cześć.